Ale ej, fajnie panowie, w końcu dla nas pokaz, nie?
No właśnie, zajebiście, się tym jaram w chuj, ty.
No fajnie, też się tym jaram, no.
O, okej, okej. Let's do this, let's...
Been around the block a couple of times, that don't mean I gotta get wise. Say I'm acting like a child. I'm a little too wild.
Fajnie, fajnie, bardzo.
Lost and found, where is my mind? Searching every glass of wine. There ain't no sense in crying.
Wow!
No, no. Say
Angelika numer jeden dla mnie.
Say she got no brakes. Oh, she wanna get dirty. She's a walking mistake. Oh, I messed it up.
Widzisz to?
I said too much. I pushed my
Troszeczkę byłem w siódmym niebie.
Najładniejszy aniołek.
Rafał i Aleksandra ciągnie ich tam do siebie.
shoulder. Ain't no shame. Watch me do my walk of fame.
Oh my days! <laughs> Widać, że ma doświadczenie. Widać, że ma.
Co, Dan, myślisz?
Ja?
Gryzie się coś?
Nie.
Dana? Dana?
Myślisz, co tu ugryźć raczej?
Aha. pięćdziesiąt pięćdziesiąt mam takie.
Tak? Serio?
A.
Ole?
A.
Kryjówka, <laughs> kryjówka.
Ola, no nikt się nie spodziewał, a weszła, z buta wjechała.
Jest jedna z was, która skradła nasze serce, myślę, że jednogłośnie.
Tak?
Trzy, cztery, Ola! Brawo!
Dziękuję bardzo.
W nagrodę możesz napić się Heleny.
Wow. I wybrać łóżko, w którym Tak.
I wybrać łóżko.
Rafał.
Okej. Okay. Fajnie, miło. Na pewno miło, że z wszystkich chłopaków wybrała mnie. O!
Szybko, szybko.
Mam wiadomość! Panie spisały się na medal, a najlepszą nagrodą dla pań będzie pokaz męskich ciał w sexy ciuszkach. Hashtag wasza kolej, hashtag prejście muskuły! Co panowie, gramy wa bank!
No, nie ma majtek nawet, no.
Magic Dan powraca i jak to się mówi, z buta wjeżdżam.
Shake it off. I'm liking how you move, oh, you take me there. Hypnotized, I'm so into you.
Te majteczki w panterkę, no, <laughs> były całkiem dobrze dopasowane.
Dan się wykazał, naprawdę.
Fajnie, fajnie.
Słuchajcie, drogie panie, wiemy wszyscy, że czekacie, żebyśmy wrócili w tych samych strojach. Jeśli nas odpowiednio rozpalicie, no to, ju- no to jutro będzie powtórka w jeszcze lepszej kreacji, tak?